Stop! Niżej. Stop! Dobrze ci radzę. Nie zmywaj twardziela, tylko zacznij gadać. Bo jak będziesz się stawiał, trafisz do mojego zakładu, a tam wszystko wyśpiewasz.
Zrobię ci z dupy martwą naturę.
To cacko ma 5 biegów, a to był pierwszy. Zacznij śpiewać, ptaszku, pókim kurwa dobry.
Będziesz zdychał bardzo powoli.
Drugi bieg, a już niezła jazda. Widzę, że koniecznie chcesz wrzucić na 5.
Kurwa, zapytasz go o walizkę, czy nie?
Siedź tam na dupie i nie przeszkadzaj, dobrze?
Nie wiem nic o żadnej walizce.
Walizka. Po brzegi wypełniona prochami. Teraz ci coś świta?
Nie mam jej.
Przełączam na trójkę.
Zamierzam ją dopiero kupić.
Taki cwancyk. Kiedy, od kogo i gdzie?
Wiem tylko kiedy, za 2 dni.
Od kogo i gdzie?
Tego nie wiem. To ona wybiera miejsce.
Ona?
Tak, ona. Rodzaj żeński.
Norman! Nie mówiłeś mi, że zostałeś wydymany przez rodzaj żeński.
Nie pierdol, tylko rób swoje.
Za 2 dni mówisz?
Za 2. Inaczej pojutrze.
W takim razie nie rób sobie żadnych planów na ten weekend, bo spędzisz go ze mną.
Co ty robisz? Trzeba stuknąć.
O Jezus, no zadziwia mnie ten zupełny brak znajomości tematu. No a jak facet ściemnia?
Ty wiesz, jak wycisnąć z niego prawdę.
No tak, tylko że w tej chwili nie mogę tego zweryfikować. Nie ma wyjścia, no musimy czekać.
Dobra, chuj, rób co chcesz. Dla mnie najważniejsze są prochy, ale po wszystkim musisz go stuknąć, bo on naśle na nas swoich ludzi.
Nie ucz chuja dzieci robić, dobra? No. A teraz trzeba go opuścić. Stop! Niżej. Czy ja kurwa wszystko muszę robić sam?
Stefan. O kurwa.